Cześć, z tej strony Szmer, witam w drugim odcinku z No Man's Sky. W tym odcinku zapraszam do towarzyszenia w mojej rozgrywce. Będziemy się zajmować paroma rzeczami, tak naprawdę. Ja już przemierzyłem sporo systemów. Też dużo czasu poświęciłem na zdobywanie kasy tak naprawdę, stąd też tutaj się trochę pochwalę. Mój kombinezon ma już 46 pól. Zakup każdego kolejnego pola to już jest wydatek ponad 200 tysięcy. Aktualnie tyle mam gotówki, blisko 3 miliony. No i mam też całkiem niezły statek, znaczy całkiem niezły, no. <laughs> Już ostatnio się chwaliłem statkiem, no ten ma więcej pól, bo ten ma dostępne 47 pól do zagospodarowania. Wiadomo, im więcej tych pól, tym więcej różnych dóbr możemy wozić i to jest ważne w tej grze. No więc polatamy troszeczkę po tej planecie. Aha, jeszcze póki tutaj jesteśmy w tym miejscu, warto korzystać z tego, co ja się nauczyłem. Warto korzystać też z tego czegoś. To jest skaner i tutaj wybieramy, jakiego rodzaju jakby budowlę będziemy szukać. Mnie najbardziej interesuje posterunek kolonialny lub schronienie. Schronienie to między innymi jest ta kapsuła taka ratunkowa, chyba tak to się nazywa, gdzie możemy dokupić kolejne pole do naszego ekwipunku, więc zaraz zrobimy. Zobaczymy, czy wyszuka. I co? Kapsuła desantowa, o to mi chodziło, właśnie tak to się nazywa i właśnie teraz tam podlecimy. Stąd też nasz kombinezon będzie mógł, no zyska na jednym polu, który zaraz kupimy za ciężkie pieniądze. Ale warto, warto. Dlaczego? No, im więcej pól, tym więcej przedmiotów, tak jak mówiłem, czyli możemy szybciej zarabiać. Wcześniej byłem na takiej planecie, w której znalazłem, ja już zapomniałem, jak ten przedmiot się nazywa, to jest taka forma takiego jaja, jakby to się otwiera i tam jest taka kula. Jedna taka kula kosztowała przy sprzedaży blisko 30 tysięcy tych jednostek, a ich nazbierałem przy jednym wejściu do jaskini, nazbierałem ich no na fulla, po prostu wszystkie zapełniłem, wszystkie miejsca, jeszcze mógłbym tam śmiało lutować tą jaskinię. No i później tylko podjeżdżałem do sklepiku i za jedną taką sprzedaż to miałem jakieś, no niecały milion, tam blisko 700 tysięcy, coś takiego. Także można szybko zarobić kasę, czasami jak się trafi na fajną fajną planetę. A tym bardziej, że każde wejście do takiej jaskini z powrotem w to samo miejsce to powodowało, że te wszystkie kule tak naprawdę od nowa się respiły, <laughs> więc po prostu siedziałem aż do znudzenia i zbierałem to. Tylko to są takie planety, na których ten Sentinel, ten, jak to się nazywa, no ten robot taki, ten dron latający, był bardzo nerwowy na tym punkcie i wystarczy, że wziąłem jedną tą kulkę, to od razu alarmowało tych ochraniarzy, czy jak ich tam nazwać. Zaraz podbiegali, do tego jeszcze taki zaawansowany ochroniarz, to taki a la pies, coś takiego, tak jak robot bardziej to wyglądało, taki czworonożny. No i on wbiegał za mną do jaskini i musiałem go tam zgładzić, żeby tam swobodnie dalej sobie wydobywać. Dobrze, teraz tam lecimy. Ile tam jeszcze pokazuje, że 21 minut. To możemy zrobić... Aha, zaraz, bo ja miałem lecieć do kapsuły desantowej, a ja się zagadałem. To jest posterunek handlowy. Tu mamy kapsułę desantową, ja ją przeleciałem. Dobra, już lecimy we właściwe miejsce. Także no co, warto też podróżując tam w przestrzeni kosmicznej, jeżeli się natrafi w jakimś systemie na anomalię, warto tam lecieć do tej kuli takiej, to wygląda jak stacja kosmiczna, tylko że się nazywa anomalia i tam się wlatuje i można za darmo czarną dziurę, tak, czyli tak zwany skrót w stronę centrum tego systemu, bo celem gry jest oczywiście osiągnięcie centrum systemu, chociaż tu jest też coś takiego jak droga Atlasa, ja tutaj wyląduję. I się zastanawiam, czy to jest jakieś alternatywne, jakby alternatywna droga, w którą można jakby grać tutaj, czyli nie tylko podążać do tego centrum. Chociaż czytałem też takie pogłoski w internetach, że dotarcie do tego centrum tak naprawdę powoduje, że odkrywamy od nowa całą galaktykę, nie? Czyli taką jakby kolejną i tam są różnego rodzaju spekulacje. Ja nie wiem, czy na ile to jest prawda, bo to są spekulacje zresztą to na różnych tego forach to przeczytałem. Po ile teraz kupujemy? Już 340 tysięcy, widzicie, ja mam już 47 pól w tym momencie. No oczywiście dokupuję, nie szczędzę pieniędzy na to. Dlaczego? Dlatego, że czasami jak trafię na jakąś planetę, w której będę mógł jakiś zasób eksplorować, to kurcze pieczone, każda taka kratka, no to jest kupę szmalu, nie? Mniej ruchów w tej we w te do jakiegoś tego, do jakiejś takiej bazy, w której mogę sprzedać w terminalu tym galaktycznym. Dobra. Także mamy dokupione. No i rozglądamy się dalej.
Teraz tak, co my tutaj... Ja ten statek, którym teraz lecę, ja go niedawno kupiłem. Sprzedałem pozostały, wtedy, w tym momencie warto zdemontować te rozszerzenia, bo odzyskamy przynajmniej materiały i zabrać wszystkie rzeczy na ten nowy statek. Poprzedni statek, którym latałem, to nie jest ten z poprzedniego odcinka, bo w międzyczasie miałem jeszcze inny statek. No to udało mi się go znaleźć na planecie, czyli wrak statku. I kurczę pieczone, czyli coś za darmo, tylko musiałem go naprawić, nie? Więc jeżeli coś takiego znajdziemy jak wrak statku, to warto oczywiście tam podlecieć, przynajmniej zapoznać się, co to jest za statek, ile on ma pól. I jeszcze jedna taka informacja, no jeżeli chodzi o sam statek, o jego jakby rozmiary, jego jak duży on jest z zewnątrz, patrząc na niego, tutaj na chwilę wyląduję, to nie ma się co sugerować tym jego rozmiarem, wymiarami, bo czasami dosyć małe statki, a mają więcej tych pól do ładowania, także nie ma się co rozmiarami sugerować. Przeważnie większe statki mają więcej pól, ale to nie jest żadną regułą. Odkryłem jakieś słowo. No, przy okazji tutaj zobaczymy sobie. No, te wisiorki nie są jakieś tam... Na początku ekscytowałem się bardzo tym, co mogłem znaleźć w takich skrzyniach, natomiast powiem wam szczerze, że teraz to bardziej nastawiam się na jakąś eksplorację, czyli natrafienie na właściwą planetę i można w kilka godzin zarobić ładnych kilka baniek, jeśli nie więcej, które później wydamy na jakiś na przykład większy statek czy coś takiego. O, za mało paliwa, musimy paliwa trochę, że tak powiem, zatankować tutaj plutonu.
Technologia naładowana.
No.
Technologia naładowana.
Dobrze, co my tam jeszcze mamy? Aha, jeszcze te wszystkie odwiedzone kapsuły, tak jak ja tutaj przyleciałem stąd bodajże, to ja tego co prawda teraz nie zrobiłem, ale warto podejść i tam zapisać ten stan gry, dlatego później ona będzie nie tak w takim kolorze brązowym, tak jak teraz, tylko będzie tak na szaro, czyli już będę wiedział, że tam byłem, że to odwiedziłem. Widzicie, tak jak ten schron tutaj, co teraz podświetlam, on jest na szaro, bo tam kliknąłem zapis, czyli już wiem, że tam nie mam co chodzić za bardzo, nie? Bo już tam byłem, jeśli były jakieś wewnątrz jakieś zagadki do rozwiązania, to już to robiłem i tak dalej, i tak dalej.
No tak, tak z grubsza to wygląda. Ja teraz bardziej się jakby koncentruję może na rozbudowie też multinarzędzia, też narzędzie ostatnio kupiłem troszeczkę większe, też kurczę, człowiek tutaj rozbudowuje to wszystko, a za chwilę proponują mu multinarzędzie, które ma większą liczbę pól, czyli więcej tych rozwiązań upgrade'ujących ten sprzęt staje się dostępnych. I to kusi oczywiście, żeby wymienić to narzędzie, przeważnie wymiana o takie na jedno, dwa pola większe, to jest wydatek tam stu paru tysięcy tych jednostek. Przy czym mówię, no można sobie kupę tych zainstalować. No chyba jest warto, bo to nie jest duży pieniądz. Tym bardziej, że mówię, czasami jak się trafi na jakąś planetę, to można w łatwy sposób dużo kasy zarobić. Jest dużo też podpowiedzi w internetach, można poczytać różne podpowiedzi, no zbierajcie emeryl, zbierajcie złoto, handlujcie przy stacjach tam w kosmosie, w przestrzeni jakby kosmicznej, przy stacjach to paliwo, tak, ten TAM 9 cały, o, ten pierwiastek zbierać z tych asteroid i od razu wlatywać z powrotem i sprzedawać go, nie? No są różne tam metody polecane jako szybki zarobek, no ja powiem szczerze, że to wszystko zależy od szczęścia, no jak się trafi na dobrą planetę, to można naprawdę przyfarcić i w 2 godziny zarobić kilka milionów, czasami nawet i więcej, tylko zależy od naszego uporu i jak długo chcemy eksplorować te złoża, które tam mamy, złoża czy inne rzeczy. Tak jak mówiłem, ciągle mam na końcu języka tą kulkę właśnie, jak to się nazywało, ale może sobie później przypomnę. Dobra, ja już tą planetę tak trochę już obczajałem, więc wylecimy teraz w kosmos. Aż się obróciłem. Do góry nogami. Dobra, teraz lecimy w przestrzeń kosmiczną, dobra. I jesteśmy. No to są te zwykłe asteroidy takie, które dają nam ten TAM 9, a te zazwyczaj mają miedź, tak? Kuprum, tak jest. Więc rzekomo też inne pierwiastki można tutaj znaleźć, czy minerały, ale... Ojoj, a co to jest? Nigdy czegoś takiego jeszcze nie spotkałem. Zaraz musimy to obczaić. Co to jest? A to miedź. Ale dziwnie to wyglądało.
No okej, dobra. Teraz jeszcze tak zobaczymy. Hipernapęd mam naładowany na maksa, bo sobie tutaj wykraftowałem te wszystkie rzeczy niezbędne do tego paliwa. Bo to się... Hipernapęd, zaraz wyjdziemy stąd, ładuje ogniwem warpowym. Więc to wszystko mam naładowane. Na razie jeszcze się to za bardzo przy tym statku, bo ten statek niedawno nabyłem, no, za bardzo nie bawiłem, jeśli chodzi o rozbudowę. Dlatego też nie wdaję się za bardzo tutaj w jakieś potyczki z piratami czy coś, od czasu do czasu coś takiego się zdarza. Albo jest ten sygnał SOS, kiedy możemy przybyć na pomoc jakiemuś statkowi dużemu, który jest atakowany prawdopodobnie, nie wiem czy przez piratów, przez kogo właściwie, tego nie wiem, ale można tam się poszczelać trochę. Ja na razie unikam, nastawiam się bardziej na taką eksplorację i jakby no, robienie kasy, tak? No, chcę kupować większe statki, kupować te wszystkie sloty w ekwipunku, w tym naszym kombinezonie, czy jak to się tam nazywało. Dobra, zobaczymy, ile tych skoków możemy wykonać. Tutaj jeszcze możemy. Ja teraz jestem na full naładowany, także no, będę mógł wykonać trochę więcej. To znaczy za jednym zamachem. O, musimy się cofnąć o jeden tutaj. I dotąd skoczymy. No i zobaczymy, czy gra mi się nie wykrzaczy, bo już tak też się działo. Okej, jesteśmy w galaktyce Euklidesa, w jakimś układzie. Zazwyczaj wychodzimy z tej hiperprzestrzeni, czy nie wiem, jak z tego hipernapędu przy stacji kosmicznej, dlatego warto od razu podlecieć na stację kosmiczną, bo tam będę mógł dokupić jeszcze jedno pole w tym moim plecaku całym. O, jak szybko podleciał wylądować.
Okej. Wyszliśmy, tak wygląda to dziwne coś, którym teraz latam. I teraz słuchajcie, wejdę na chwilę tutaj do siebie. Przełączę się na kombinezon i to jest ten Atlas Pass W1. W poprzednim odcinku opisuję tam, jak można to zdobyć. I to jest jakby wersja pierwsza, czy nie wiem od czego to jest skrót, ale chyba wersja pierwsza. Więc ten Atlas Pass za jego pomocą możemy jakieś proste skrzynki na planetach różnych odkrywać. I tutaj na stacjach kosmicznych możemy w te drzwi otworzyć. Więc jak już mam ten Atlas Pass, to zobaczycie, o, podchodzę, zamknięte drzwi, wymagane Atlas Pass W1. No i dzięki niemu wchodzę tutaj do środka. Ale ja mam póki co ten Atlas Pass tylko W1, tą wersję pierwszą. O, widzicie, tu mogę ulepszenie egzokombinezonu. To kupujemy na danej stacji tylko raz. Czy jakbym tu ponownie przyleciał, to nic mi to nie da, już nie kupię ponownie tego ulepszenia. Więc kupuję 48 pole za 350 tysięcy jednostek. Więc już mam, widzicie, 48 więcej niż mój statek. Mój statek ma w tej chwili 47, a ja już mam 48 w swoim kombinezonie. I zobaczcie, tutaj te drzwi są nadal dla mnie zamknięte. To jest Atlas Pass W3. Ja mam tylko W1, dlatego no nie mam W3 i tamte drzwi jest też W3, więc tam już nawet nie idę, bo tu już sprawdzałem milion razy i już mi się nie chce tam na darmo chodzić. Technologia, którą już znam. Więc podejdziemy tutaj do tego sklepu jakby. O, zobaczę tylko na ten statek, tak z ciekawości. Zobaczę na ten istota studiująca. Po ile takie cudo i ile to ma tych pól? Pól ma 40, czyli mniej niż mój. I 64 miliony jednostek. Gdybym się chciał na coś takiego zdecydować. Mój ma w tej chwili 47 pól, nie? Blisko 50. Te dziwne pojazdy, co wyglądają jak cygaro, o, taki też pojazd miałem właśnie, znalazłem na planecie, tak jak te dwa, tak nie wiem czemu to mi gęś przypomina, może przez ten kształt takiej wygiętej szyi jakby, ten bardziej przypomina cygaro, ale powiem wam szczerze, że takie niepozorne, niewielkie pojazdy też potrafią mieć blisko 40 pól, więc w zależności na kto, na jakim etapie jest w tej grze, więc można się zdziwić i Nawet takie z pozoru maleństwo potrafi mieć więcej pól. Dobra. No to jest wszystko proceduralnie generowane oczywiście. Czyli te nasze statki tak naprawdę one, ten kadłub jest w jednej wersji, tylko w kilku malowaniach i dodatkowe elementy dochodzą w kilku wersjach, więc to powoduje, że mamy taką mnogość tych wszystkich statków, nie? No a tak naprawdę to jest tak jakby z klocków poskładane i w zależności randomowo się spawnują. Oczywiście jakby ktoś chciał kupować, wymienić sobie statek, to najlepiej tutaj na stacji kosmicznej, bo widzicie, jaki to jest ruch. Co rusz przylatuje jakiś nowy statek, więc można się na coś skusić. Ewentualnie, ale to takiego ruchu jak tutaj nie ma, na planecie, tam gdzie można wylądować, jak jest taka stacja kosmiczna, baza, nie, ja nie pamiętam jak to się nazywa, tam gdzie możemy wylądować jest takie lądowisko, więc tam też często statki podlatują, ale tam nie w takiej jakby częstotliwości co tutaj na stacji kosmicznej, więc jeżeli kogoś interesuje zakup jakiegoś konkretnego statku, no to by musiał się skusić tutaj, żeby podfrunąć sobie na stację kosmiczną i tutaj sobie poczekać chwilę i z pewnością coś ciekawego się trafi. Znaczy, no nie wiem, czy z taką pewnością, ja czasami też czekałem długo na statek. Dobra, ta istota coś tam do nas zagadała. Ja w pierwsze co to zawsze podchodzę do tego terminala, tutaj możemy handlować i sprzedawać i ja zobaczę, co ja mam w tej chwili w sprzedaży. No to mogę sprzedać, bo to mi tylko miejsce zajmuje. Jakieś wisiorki, akumulatory, tarczy, mnie to takie bzdury nie interesują naprawdę i to mi tylko zawala miejsce. To jeśli chodzi o... Aha, tu jeszcze jedna rzecz, bo to było to, co miałem w egzokombinezonie, tak? A teraz jeszcze na statku, zobaczymy, co na statku mam ewentualnie do opchnięcia, tak żeby tylko miejsce zwolnić. No w zasadzie już nic z tego kupimy teraz, zobaczymy, co ewentualnie ta stacja oferuje. Czasami szukamy jakiegoś pierwiastka, żeby na przykład dokonać jakiegoś upgrade'u sprzętu, więc w tym wypadku no tu raczej nie ma nic dla mnie, nic co bym szukał jakoś. Także no podejdziemy jeszcze do tej postaci, wejdziemy z nią w interakcję, zobaczymy, co do nas powie. Konwergencja, Korwax, podróżnik.
A, zaryzykuję. Pozwolę się na wkucie w mózg. Ból jest nie do opisania, więc energii mi trochę ujmie. Odkrywam nową technologię, ochrona przed zagrożeniami. No, odnoszę obrażenia, także moja energia w tym momencie troszeczkę pasek tak zszedł. No ale to mi się też w tej grze jakby podoba, że to czasami coś dostajemy, ale kosztem jakiegoś bólu, cierpienia, czyli nie jest tak prosto i kolorowo. No widzicie, jaki ruch tu jak nie powiem gdzie. Okej, to ja podlecę jeszcze na... Podlecimy na planetkę. To może tą najbliższą. Ja włączę silnik pulsacyjny. No i zobaczymy, co ona nam oferuje. Tak się zastanawiam, gdzieś tutaj spróbuję wylądować. Ale zanim to zrobię jeszcze tak... Czyli tutaj będzie pewnie temperatura na minusie. Co to mamy tutaj za takie dziwne... Zaraz zobaczymy. Bierny, bujny, średni. O, jest jakiś zwierz. A, pierwiastki tlenkowe. I tutaj coś wam pokażę, bo jak podejdzie się do takiego zwierza, to jest opcja, że karm. O, tam jakieś dziwadło znowu biegnie. O, strachliwy, roślinożerny. Te zwierzaki, jak się czasami nakarmi, to one gubią, o tak jak ten z zadowoloną michą, co tak biega tutaj. To gubią takie różne, czasami cenne pierwiastki, więc czasami warto spróbować. O, gdzie jest ten strachliwiec? Nakarmimy go żelazem, tak?
<laughs> No dziwolągi, dziwolągi. Trochę plutonu sfarmimy od razu. Dobrze, a ja miałem też obczaić, co to jest. Ale wylądowałem od razu. Magmox. A jeszcze się tym magmoxem nie bawiłem, a nie wiem, czy ja go nie mogę wytwarzać. A to jest żelazo, tak? Po rozwaleniu tego czegoś. To jeszcze spróbuję nakarmić tego zwierzaka.
Ochrona termalna stabilizuje się.
Nie zostawi nam niczego chyba. <laughs> A tutaj jeszcze cynk będziemy mieć. No ciekawa planeta. Chociaż jeżeli ci strażnicy, co tam gdzieś tu leciał przed chwilą ten strażnik, o to cudo tu podbiegło, rogate. Tu sobie strażnik gdzieś przed chwilą poleciał. Jeżeli są bierne na danej planecie... O, tam co idzie? Co to znowu? Posłuszny. No, to jeszcze tam podlecę do niego. Ciekawe, czy, ale cudak. Nakarmiliśmy go. A tam się dymi ten silnik, taki część statku jakby tam będziemy mogli coś... O, i tu któreś z tych zwierzaków nam zostawiło takie, widzicie? O, i to jest właśnie to efekt karmienia, substancja. Wejdź w interakcję i mamy iryd. Iryd jest rzadko spotykany. Niewiele go, co prawda tutaj było tylko dwie sztuki. Dwie jednostki irydu, ale O, tutaj w zasadzie już chyba nic więcej nowego jakby nie odkryję. To znaczy bardzo często powtarzają mi się te technologie, które tam próbuję odkrywać.
Stabilizuje się.
Ten zadowolony gania gdzieś tu za mną. Ale dziwoląg z ciebie, no. I co, będzie teraz posłuszny, to będzie chodził za mną pewnie. No okej. Także na tym zakończymy ten odcinek. Zapraszam do kolejnych. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tej grze, czy też gracie w nią, skąd czerpiecie informacje, bo ja tu latam po różnych stronach, żeby czegoś się o niej dowiedzieć. Generalnie gra mnie wciągnęła, muszę przyznać, i kupę godzin już poświęciłem na tą rozgrywkę i mimo że dużo jest negatywnych komentarzy teraz na tą grę, no spore były oczekiwania, ta gra też tania nie jest, powyżej 200, około 250 PLN-ów trzeba za nią zapłacić. A tu brakuje multiplayera, to jest najczęstszy zarzut. Poza tym coś tam ludzie krytykują optymalizację w tej grze, no ja akurat nie mogę narzekać, ale wiem, że ludzie mają problemy i tak dalej, i tak dalej. Mimo wszystko mi się to podoba, ja się przy niej relaksuję i polecam od siebie, tyle mogę powiedzieć. Na razie, cześć.